Proszę zwrócić uwagę, że przemieszczenia modelu rzędu 28 mm, czyli wyniki są ciut inne. Tutaj taki cień to jest model nieodkształcony. Chciałem, żeby tutaj można było porównać, mieć odniesienie do modelu nieodkształconego. Chciałem podkreślić, że były to badania statyczne. Oznacza to, że zarówno model materiału jest liniowy, jak i siła przykładana jest w jednym kroku. Dla porównania przeprowadzę teraz badanie nieliniowe. Czyli definiuję nowe badanie, wybieram nieliniowe. To, co zdefiniowaliśmy, czyli zarówno umocowanie, obciążenie, jak i definicję skorupy mogę przeciągnąć z wcześniejszych badań. Natomiast skontroluję jeszcze zastosowany materiał i wybiorę tutaj jako typ modelu model plastyczny. Czyli w tym momencie zakładam nieliniowy, plastyczny model materiału. Kolejną rzeczą, którą chciałbym tutaj jeszcze pokazać, to skoncentruję się jeszcze na zdefiniowaniu obciążenia. Mianowicie edytuję to obciążenie i dla badań nieliniowych mogę określić zmienność tej siły w czasie. W tym momencie program nie będzie przykładał siły w jednym kroku, a rozłoży ją liniowo w całym zakresie badania. Ja natomiast zdefiniuję zależność krzywą w czasie. Mianowicie będę chciał, żeby w połowie długości trwania badania wystąpiła siła maksymalnie przyłożona, natomiast na końcu badania miała ona wartość 0, czyli będzie to wyglądało w ten sposób, jak tutaj demonstruje to wykres, czyli ja przyłożę siłę, a następnie siłę zwolnię.
A muszę jeszcze nazwać odpowiednio krzywą, to już dowolnie akceptuję. Ponieważ obliczenia trwają już tutaj stosunkowo długo, gdyż przypominam, że jesteśmy w badaniu nieliniowym. Ja również wcześniej przygotowałem to badanie. Mogę tutaj przejść do wyniku przemieszczenia. Proszę zwrócić uwagę, że tutaj ten wynik już jest najdokładniejszy. Przemieszczenia rzędu 22 mm. Natomiast to, co zyskuję wykonując analizę nieliniową, to jest fakt, że po pierwsze materiał jest nieliniowy, materiał jest plastyczny, a druga rzecz jest taka, że mogę animować ten wykres i wyświetlić kolejne kroki tej symulacji. Czyli w tym momencie dla jednej sekundy maksymalna siła, która zostaje zwalniana i materiał odkształcony już powraca do stanu jednak nie sprzed odkształcenia, gdyż no, wystąpiło plastyczne odkształcenie tego materiału. Tutaj dla 2 sekund, czyli po przeprowadzeniu tej symulacji. Natomiast wyświetlę krok dla połowy badania, w tym wypadku była to 1 sekunda, czyli odkształciłem, przemieściłem ten końcowy fragment łyżeczki o 40, około 45 mm. Następnie siła została zwolniona i tutaj dla ostatniej sekundy badania po zwolnieniu siły plastycznie odkształcona łyżeczka powróciła do nowego kształtu i w stosunku do pozycji wyjściowej koniec tej łyżeczki przemieścił się o 22 mm. Dziękuję uprzejmie za uwagę.